Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, w czym chodzi najpopularniejszy Polak na całym świecie. I oczywiście nie mówię tutaj na przykład o Makłowiczu albo Andrzeju Dudzie, ale oczywiście o Robercie Lewandowskim, który właśnie przeszedł z Bayernu Monachium do Barcelony, prawie każdy o nim pisze, a my zastanowimy się, w czym chodzi na co dzień i jakie buty używa do swoich stylówek. Będzie to raczej jednorazowy odcinek, może zrobię z tego później gdzieś tam serię, co miesiąc, co dwa miesiące będę wrzucał odcinki właśnie w czym chodzi dany jakiś raper, piosenkarz albo na przykład piłkarz, znana osoba, a jeżeli chodzi o outfity, o których tutaj także sobie pomówimy, ponieważ pogadamy sobie o stylu samego Roberta, który zmienił się dosyć mocno od jego początków gdzieś w Bundeslidze do teraz, ale są chłopaki oczywiście z Budgry, którzy nagrywają co noszą gwiazdy, tam możecie zobaczyć same stylówki, outfity gwiazd, na przykład jakichś polskich raperów albo celebrytów z świata mody, którzy po prostu po kolei przedstawiają, w czym chodzą, ile to kosztuje i gdzie możecie to kupić. Także zapraszam Was do chłopaków, a my zajmiemy się samymi butami Roberta. Jeszcze przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka pod filmikiem, jeżeli Wam się spodoba ten materiał i napisanie w komentarzu, czy podoba Wam się styl Roberta, czy może niekoniecznie, bo tutaj jest to mocno podzielone, niektórzy uwielbiają, niektórzy nienawidzą, jak to jest przy okazji tak popularnej osoby. Dodatkowo możecie odwiedzić mojego Instagrama, gdzie więcej zdjęć i różnych quizów na temat mody oraz mojego TikToka, gdzie jakiegoś więcej fan contentu na temat właśnie streetwearu, mody i butów. A jeżeli mam to już za sobą, no to przejdźmy do butów Roberta. Jeżeli chodzi o buty, Robert Lewandowski zawsze mówi, że uwielbia białe buty oraz buty, które są dosyć mocno rozbudowane. Widać to po jego zdjęciach instagramowych z lat ubiegłych, gdzie jego stylówki zazwyczaj zawierały właśnie jakieś takie mocne kobyły właśnie na nogach, gdzie mogliśmy zobaczyć buty na przykład marki Versace, które były naprawdę masywne i dzisiaj sobie właśnie o nich pogadamy. Zajmiemy się właśnie początkami także samego Roberta, ponieważ na samym początku właśnie ubierał się w tych takich bardzo masywnych modelach butów, które zaraz zobaczycie, a teraz trochę spasował i też ze względu na swoje deale jakieś marketingowe musiał trochę zmienić swoją stylówkę, ale to zobaczycie na samym materiale. Tutaj mamy pierwszą stylówkę i jak widzicie po zdjęciach będzie tutaj dosyć dużo stylówek, które zawierają na przykład dresy w sobie albo dosyć taki luźny ubiór. Jak widać po zdjęciach Roberta i po różnych filmikach z jego udziałem, bardzo lubi właśnie taki dresowy styl. W swojej kolekcji Roberta Lewandowskiego razem z 4F także zawarł właśnie takie rzeczy, które byłyby powiedzmy w stylu dresowym, takim dresiarskim bardziej, które wyglądają bardzo cozy i takie, wiecie, są przyjemne w dotyku, ale jednak także pasują do wyjścia gdzieś tam na zewnątrz, na przykład, wiecie, do sklepu albo do jakiegoś wyjścia ze znajomymi do parku i jak widać po różnych stylizacjach lewego, no to się bardzo mocno sprawdza, ponieważ jak zobaczycie na jego zdjęciach, no to ma bardzo dużo takich stylówek. Na tej pierwszej możecie zobaczyć oczywiście Balenciagi Triple S-y, są to jedne z najbardziej popularnych butów ostatnich lat. Balenciagi Triple S-y tutaj w kolorystyce Bread. Aktualnie dosyć ciężko je znaleźć w takiej kolorystyce. Teraz aktualnie widziałem, że na Vitkacu jest jeden rozmiar, ale możecie je także kupić na przykład na takiej stronie jak Farfetch bądź na StockX.
Wydaje mi się, że ta kolorystyka będzie kosztowała gdzieś w granicach od 2,5 nawet do 4000 zł, w zależności od rozmiaru. Będziecie to widzieli na różnych stronach, że jednak będzie się to dosyć mocno różniło, ponieważ te kolorystyki, które teraz są w sprzedażach, one aktualnie osiągają gdzieś właśnie kwoty 2,5 tysiąca złotych do 3000 złotych, ale ta kolorystyka Bredów właśnie, która była bardzo popularna i prawie wszyscy ją chcieli mieć, ja nawet osobiście też, gdzie nie jestem totalnie fanem Balenciagi, też chciałem ją mieć, ale kosztowała jednak jedna z największych pieniędzy i wydaje mi się, że jest to jedna także z popularniejszych i z cięższej dostępnych wersji Balenciagów Triple S-ów, jakie wyszły. Na kolejnym outficie możecie zobaczyć buty Versace. To są właśnie te, o których już wspominałem, te takie masywniejsze Chain Reaction, które były swego czasu także bardzo popularne. W tej kolorystyce aktualnie nie da się ich kupić, ponieważ są to także starsze zdjęcia, ale możecie znaleźć bardzo dużo innych kolorów, które już jeszcze w tamtym roku, kiedy Versace, czy nawet już 2 lata temu, kiedy Versace pracował z Burberry, wychodziły bardzo ładne kolorystyki tych modeli butów i sam także się na nie czaiłem. Jedynym problemem jest to, że faktycznie ciężko je przefitować, jeżeli ubieracie się w bardziej taki slim sposób. Wydaje mi się, że pasuje to trochę bardziej do oversize'owych outfitów, chociaż jak widać Robertowi tutaj to nie przeszkadza i wygląda to całkiem dobrze u niego. Też mamy tutaj dres oczywiście na zdjęciu i w połączeniu z kilkoma elementami wygląda tutaj to naprawdę bardzo ładnie, a same buty od Versace były bardzo popularne, bardzo dużo osób chciało w nich chodzić. Aktualnie już są trochę na dalszym planie, bo możemy zobaczyć, że kilka innych modeli na Versace wyszły gdzieś tam na przedni plan, ale tak czy siak są do kupna i aktualnie kosztują gdzieś w okolicach 4000 zł. Kolejnymi będą, uwaga, Balenciagi Traki. To są kolejne Balenciagi, które są jednymi z najbardziej popularnych aktualnie do noszenia. Bardzo dużo osób lubi ten model. Jest to kolejny z modeli, który został przerobiony ze starych biegówek na taką bardziej modernistyczną, futurystyczną wersję butów, która jest oczywiście także bardzo masywna. Jak zobaczycie te trzy modele, które Wam podałem aktualnie, jak widać są naprawdę duże i no trzeba przyznać, że na nogach bardzo często u niektórych osób mogą one wyglądać trochę jak buty klauna. Wiadomo, w zależności od tego, jaki rozmiar nosicie, no to może to wyglądać trochę inaczej. Tutaj Balenciagi Traki są w beżowej kolorystyce, można je kupić aktualnie na stronie Balenciagi i kosztują w okolicach 3,5 tysiąca złotych. Jeżeli nie znajdziecie ich na stronie Balenciagi na przykład w swoim rozmiarze, to możecie poszukać na takich stronach jak na przykład Vitkac bądź właśnie Farfetch. Farfetch wiadomo, że nie jest najlepszym opcją, ponieważ jest to strona, która ma bardzo wygórowane ceny, ale jeżeli chodzi o te high-endowe produkty, to tutaj aż tak źle nie jest. Zazwyczaj są tam bardzo wywindowane ceny produktów limitowanych, takie jak na przykład Nike Dunki, które wychodzą gdzieś w kolaboracjach, ale jakieś takie high-endowe produkty, raczej ich ceny tam są w miarę normalne i można je na spokojnie kupić, ponieważ widzicie, że są po prostu legitne. Dodatkowo takimi sklepami możecie także zerknąć na Louis V Aroma albo na samych stronkach podobnych typu StockX, które wiadomo odsprzedają te buty, są nieco jakby Są jakby giełdą buciarską i takimi stronami jest na przykład Grade albo Goat, gdzie także wklikujecie po prostu model buta i możecie znaleźć go tam w swojej rozmiarówce, także w używanej wersji i w nieużywanej, także to jest akurat bardzo spoko. Kolejnymi butami, które ostatnio Robert używał do swoich stylówek, są, uwaga, Off-White Out of Office i jest tutaj już dążenie do tych takich mniejszych brył. Out of Office jest to odpowiedź, powiedzmy, Off-White'a na Dunki od Nike i one wyglądają według mnie bardzo ładnie. Jest to jeden z chyba według mnie z najbardziej udanych w ogóle modeli, takich odwzorowujących, powiedzmy, Dunki, ponieważ bardzo dużo marek starało się zrobić coś na ten deseń, ale niestety wyglądały one bardzo, bardzo podobnie do Dunków i często kończyło się to po prostu pozwami. Tutaj wygląda to, powiedzmy, jak stare buty lat 2000, które były także te takie masywniejsze, ze skate'owym takim vibe'em, ale tutaj pasuje to idealnie i ta biało-czarna kolorystyka jest na spokojnie do dostania za około 2,5 tysiąca złotych, od 2 do 2,5 tysiąca złotych. Wygląda według mnie bardzo ładnie i większość tych modeli Out of Office serio super się sprawuje. Jeżeli chcecie coś z high-endowych klimatów, no to tutaj będzie ekstra. A ostatnim modelem, który Wam tutaj zaprezentuję, są buty Portofino Canvas od Dolce Gabbana, z którym ostatnio Robert miał deala. Było widać, że wrzuca dużo różnych rzeczy od Dolce Gabbana. Był także na pokazie we Francji i widać, że jest tam coś na rzeczy. Dodatkowo na tym zdjęciu, którym także wydaje mi się, że są Portofino Canvas, ale nie umiałem znaleźć dokładnej wersji właśnie z tym tylnym napisem Dolce Gabbana, bo widać, że tam napięcie jest owinięty ten napis właśnie marki Dolce Gabbana, ale nie umiałem znaleźć ich na stronie, nie ma ich na stronie Dolce Gabbana, nie wiem, czy to jest na 100% Portofino Canvas, ale wydaje mi się, że tak, że jest to z całej serii właśnie Portofino Sneakers od Dolce Gabbana i tutaj, jak widzicie, idzie to trochę w kierunku bardziej już takich zwykłych trampków niż takich mocno rozbudowanych butów. Oraz także ten cały strój, który możecie znaleźć za około 11 tysięcy złotych na Dolce Gabbana, wygląda kosmicznie, ale prezentuje się tutaj mega dobrze. I widać to także w stylu ubierania się Roberta, że od samego początku, gdzie ubierał się tak bardziej, powiedzmy, nadresowo, no to przeszło to trochę bardziej taki klasyczny wygląd, bardziej taki elegancki, przynajmniej w tym roku, szczególnie podczas tego lata ma bardzo dużo takich outfitów, gdzie wyglądają one bardziej tak elegancko, zwiewnie i przyjemnie niż tak, wiecie, ciężko, dresiarsko. I szczerze mówiąc, mi osobiście się to całkiem podoba i wiadomo, że ja też jestem fanem raczej oversize'owych rzeczy, ale tutaj wygląda to naprawdę super. Jeżeli chodzi o Portofino Canvas, możecie je kupić na spokojnie, na stronie Dolce Gabbana jest naprawdę bardzo dużo tych modeli. Kosztują w okolicach 2,5 tysiąca złotych i jeżeli miałbym powiedzieć, czy Wam polecam te buty do kupna ogółem, jeżeli ktoś się zastanawia z takich bardziej, wiecie, high-endowych produktów, to raczej nie, ponieważ są to jakby nie było trampki, które po prostu z logówką Dolce Gabbana nabierają na swojej wartości i raczej nie ma tam aż tak dużej różnicy w jakości, żebyście się musieli jakoś zachwycać. Także jak widzicie, jest dosyć duża różnica pomiędzy tymi outfitami, które teraz Wam pokazałem na samym końcu, a na samym początku i trochę ten styl się zmienia. I to widać także trochę w kolekcji Roberta razem 4F, gdzie Wiadomo, że były jeszcze te takie naleciałości właśnie tego dresiarskiego stylu, ale wszystkie rzeczy raczej są skrojone pod slim fit. Nie ma tam rzeczy, które byłyby mocno oversize'owe. Ja sam mam dosyć dużo rzeczy z tej kolekcji, możecie zobaczyć je teraz na zdjęciach. Oraz także buty, które miały być większe i w ogóle z założenia miały być bardziej taki daddy shoes. Robert chciał je, żeby wyglądały jeszcze bardziej masywnie, ale to co wyszło, według mnie wyszło naprawdę superowo. Ponieważ te buty od Roberta Lewandowskiego razem z 4F wyglądają według mnie ekstra i jeżeli chodzi o jakieś jakościowe wydania, no to tutaj naprawdę mógłbym Wam polecić. Aktualnie te buty na stronie 4F kosztują 499 zł. Jeżeli porównamy je do butów Nike, Adidasa i innych modeli, które aktualnie teraz wychodzą, może równałyby się z New Balance, ponieważ jakość tej skóry jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i w momencie, kiedy ją dostałem do ręki, one pachniały po prostu superowo. Miałem współpracę 4F, teraz możecie być spokojni, ten filmik nagrywam po prostu osobno, ponieważ chciałem je jakoś użyć właśnie do filmu. Mega przypominają mi vibe Adidas Y3 całej serii właśnie od Yohji Yamamoto, który ma takie właśnie bardzo, wiecie, ninja klimaty. I te buty bardzo mi przypominają właśnie modele z całej tej serii. Stworzył je Mateusz Rzadkosz, który tutaj, jak widać, zadbał o każdy detal i faktycznie ta wersja produktu w ogóle była na pierwszych szkicach, które możecie także tutaj zobaczyć i tak już się pojawiła do sprzedaży. Jest oczywiście także biała kolorystyka, na którą nalegał po prostu Robert Lewandowski i chciał, żeby ona się pojawiła. Czarna była także naleganiem ze strony oczywiście marki 4F, ponieważ jest bardziej uniwersalna, więcej osób będzie chciało ją kupić i faktycznie więcej osób chciało ją kupić. Są to buty bardzo wygodne i możemy zobaczyć Roberta w białej kolorystyce bardzo często na zdjęciach swoich na Instagramie. Ostatnio także testował, z tego co widziałem, biegowe produkty od marki 4F i trzeba przyznać, że marka 4F mega dużą ekspansję zrobiła na rynek w ogóle światowy i europejski, ponieważ będzie przygotowywała także kolekcje olimpijskie. Ma już podpisane umowy z klubami Ekstraklasy, ale także planuje coś podpisać razem z klubem z hiszpańskiej ligi i to jest superowe, że polska marka tak się rozwija. A te buty o tym świadczą, że faktycznie jest tutaj naprawdę bardzo dużo potencjału, ponieważ dawno już nie widziałem takiego produktu, który jest nie dość, że wygodny, bardzo fajnie wygląda na zdjęciach, a dodatkowo ma super jakość i raczej nie trzeba się przejmować tym, że na przykład coś się nagle zepsuje. Jest tutaj bardzo dużo fajnych detali, o których mówiłem także na Instagramie. Takie jak na przykład oczywiście 5 z 9 zawleczek, które są zrobione na inny kolor, które oczywiście symbolizują 5 goli w 9 minut. Jest tu także taki fajny motyw jak na przykład te kółka, które są na podeszwie i one symbolizują rozmieszczenie korków piłkarskich na bucie. Naprawdę wszystko fajnie wygląda tutaj i dodatkowo na przykład wytłoczone RL9, które jest ukryte i to jest naprawdę super, ponieważ 4F, jeżeli chodzi o logo same, ma kiepskie logo do wpisywania w buty i w odzież. W odzież jeszcze, ale w buty gorzej, a tutaj bardzo dobrze sobie z tym poradzili i wydaje mi się, że naprawdę w tej marce i w ogóle z tej współpracy z Robertem jest duży potencjał.
Chyba że dostanie tą dwunastkę do końca w Barcelonie. No to wtedy będzie lipa. Ale tak, to jak zobaczyliście, trochę ta moda Roberta się zmieniła od tych takich bardziej dresowych klimatów do takich bardziej klasycznych. Bardzo możliwe, że na zimę zobaczymy kolejne takie outfity właśnie bardziej dresowe, ale może już tym bardziej w slim klimatach, chyba że podpiszę kolejną jakąś dużą markę modową, która będzie nadawała mu jakiś tam powiedzmy styl ubierania się. Także jeżeli chodzi o buty Roberta, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie kupić któreś z nich, to tak jak mówię, większość z nich, jeżeli chodzi o same modele, są dostępne na stronach internetowych i sklepach stacjonarnych. Jeżeli chodzi o kolorystyki, no to trzeba trochę więcej poszukać. Ja postaram Wam się podpiąć w komentarzu gdzieś oczywiście linki do tych butów. A za sam odcinek bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało i daliście znać w komentarzu. Także do zobaczenia. Cześć.